Hej, wiecie, że jest jakiś procent kobiet, na szczęście nieduży, pewnie mężczyzn być może też, ale <clears throat> procent kobiet, które robią sobie z facetem dziecko, wiedzą od początku, że ten facet nie do końca im odpowiada, ale ten facet ma pozycję społeczną, coś tam zarabia, wręcz naj... <laughs> w porównaniu do niej bardzo dobrze sobie radzi i ona jedynym planem, żeby wyjść z biedy, robi, dosłownie robi, bo on ją nie interesuje, ten facet. Ona mówi wśród koleżanek, że nie no, słaby, przeciętny, a koleżanki mówią, dobra, weź go, albo ona już jest tak y, cwana i wyrafinowana, że ona go po prostu bierze po to, żeby sobie zrobić z nim dziecko. Wiecie, co się dzieje po jakimś czasie w głowie dziecka, z dzieckiem? No bo ten związek prędzej czy później się rozpada, pozostaje, wiadomo, y, kwestia tylko finansowa, y, walka o pieniądze, ale to wszystko było zaplanowane, ukartowane od początku. Wiecie, że są takie kobiety, które robią to z premedytacją. Jest jeszcze znikomy procent, ale jest procent kobiet, które szukają wręcz facetów, którzy no, coś tam osiągnęli w życiu, nawet bardzo dużo. I one robią sobie z jednym dziecko, robią, z drugim dziecko, robią, z trzecim dziecko i żyją z tych alimentów. Ale one to robią tylko i wyłącznie z premedytacją. No bo jeżeli ma kobieta siedemnaście lat, a bierze pana, który ma siedemdziesiąt, to z miłością trochę tutaj na bakier. Tu jest trochę mowa o innych aspektach. I takich y, sytuacji jest multum, które się pojawiają. Oczywiście jest to znikomy procent w stosunku do większości kobiet, ale są. I tu ostrzegam, tu zwróćcie uwagę panowie, którzy coś tam w portfelu macie, bo możecie też być, yy, możecie paść, dosłownie paść ofiarą takich kobiet. Najgorsze w tym wszystkim to już nie jesteście wy, bo wy tam jakoś się w większości odczepiecie. Czasami sporadycznie mogą być dramaty już takie, że albo psychiatryk, albo nawet śmierć. Do takich sytuacji nawet do, dochodzi.
Ale najgorsze w tym wszystkim jest dziecko, które wychowuje się później bez ojca albo z drugim następnym tatą jakimś, który ma następne siedemdziesiąt lat, albo z tatą, który ma znowu dziewięćdziesiąt lat, albo z tatą, który kompletnie znowu nie interesuje matkę, tylko te pieniądze matki. Co się później dzieje? Pokoleniowa tragedia, która jest takim kołem, które się nigdy nie zamyka. Zwróćcie uwagę na takie kobiety. Jest ich na szczęście mało, ale one docierają do różnych facetów. Hej!